Siema, to ja, Pakizu. Będziemy grali w Stumble Guys. Najpierw i będziemy otwierać 6 epickich spinów. Mam tutaj tyle Stumble coinów, czy coś takiego, nie wiem. Najpierw darmową i ona oby nam przyniosła szczęście. A więc kręcimy. Co nam wypadnie? Co nam wypadnie? O, jeden żeton? Jeden żeton. Ale fajnie. Dobra, oto co? Otwieramy. Najpierw po trzy będziemy chyba otwierać. Pierwsza trójka. Uuu, dawajcie. Coś dobrego. Aj, epicki rekin. Dla mnie w sumie i tak jest mega, to jest mega dobrze, bo ja pierwsza epicki. I nie no, jak blisko legendy, widzieliście to? Nie no, trzeci. Teraz coś musi być. Ajaj. Dobra. Okej. I jeszcze jedno. Teraz musi być legenda albo coś specjalnego. Ja. Dawajcie, oddajcie coś. Tak! Legenda! Jest! Stumble Guys King! Ojej, tutaj kolejny król, ale to tam. Legendarny! Ja nie mogę. Ora, lecimy na rundę naszą nową postacią, nowym królem. Teraz trzeba zdobyć koronkę. Taka postać niecodzienna. Wgrywamy tą rundę jak nic. Byliśmy pierwsi, więc to oznacza dominację. O kurde. To dawajcie tutaj. Ja spadłem jeszcze, no nie mogę. No co oni robią, no? Dawajcie. Za dużo ludzi tu się zebrało. No, idziemy na koniec. No. Tam ludzie czekają. Dobra, jest, udało nam się.
Nie! Dobra, dawajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Jest, udało nam się. Nie no. Akurat w tą stronę. Jest, udało mi się. No i właśnie dotarliśmy do mety. Pierwsza runda, udało nam się. Zobaczmy zaraz, co będzie w drugiej, ale tutaj wszystkie osoby muszą przejść. No i już, koniec rundy. Dobra. I losowanie kolejnej mapy do rundy drugiej. Oby to nie była piłka nożna. Jakby piłka Stumble Guysowa. A nie lubię tej mapy. Może być każda inna. Żeby nie piłka. Dobra. Ta mapa jest nawet prosta. Nawet dwa razy jak byłem tutaj na tej mapie, żeby już na ostatniej rundzie, to zawsze byłem drugi. Lecimy. No, tamten. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Dobra. Co jest? Jak tamten... Jest! Udało nam się jako pierwszymi. Byliśmy pierwsi. Tu... Ej, to jest normalnie... To jestem ja na pierwszej mapie. Jakby na pierwszy raz na tej mapie. Ja zawsze ten... Na pierwszy raz jak tu byłem, to chciałem tędy pójść, gdzie ten ziomek i zawsze spadałem albo źle trafiałem. Dobra, runda finałowa. Zobaczmy, co będzie w rundzie finałowej. No, ta mapa w sumie jest strasznie krótka, jest spoko nawet. A, niepotrzebnie trochę skoczyłem. Nie, dobra. Dawajcie, musicie zrobić pierwszeństwo dla króla. No co jest?
Dojdź. Dobra, tylko jeden. No nie, no dwa, trzy. Tak traktować króla. No ja nie mogę. Nie, no nie mogę. Już tam ziomek był. Kurde, ta mapa jest taka, o. Dobra. Zagramy sobie jeszcze jedną rundę. A więc bierzemy zagraj. No i lecimy do rundy. Jeszcze raz. O, dawajcie, wczytajcie. O, dobra. Losowanie mapy do pierwszej rundy. Tu będzie tor przeszkód. Zawsze jest tor przeszkód. Nie ma nic innego. Zawsze jest tor przeszkód. No. No, ale to w sumie nie jest aż taki tor przeszkód. Taki bardzo. Tu na pewno dużo ludzi musi odpaść. No trochę ich było. Nie! Nie wierzę. Dawajcie. Nie! I co ja żem zrobił? Ja nie mogę. Ale tutaj to ja tak po prostu zlamiłem. Dobra, jeszcze raz, ostatnia runda. Dobra, ta mapa jest nawet okej. Jakby są, fajne są skróty. Dobra. Teraz idziemy po ścianie świeżo pomalowanej na pomarańczowo. Jest, udało mi się. Przechodzimy do kolejnej rundy. Teraz zobaczmy, jak grają inni.
Tu jakiś pingwinek. Już ma szansę się dostać. Ale no niestety już prawie. I się dostał jako ostatni. Ja nie wierzę. Dobra, losowanie mapy. O, ta mapa jest fajna. Czasem jest trudna, ale tutaj łatwiutko. Aha, przypadkowo w dziurę wlazłem. Dobra. Jedna osoba już odpadła. Jeszcze tylko 6, bo już jedna kolejna odpadła. Teraz udało mi się. Dobra. Jeszcze jedna osoba musi spaść. Jest! Udało nam się przejść do rundy finałowej. O, ta mapa jest nawet fajna. Dobra, idziemy tutaj. Nie! Bardzo źle zrobiłem. Było prawie od drzewa się odbiłem i prawie bym spadł. Nie! Ojoj, tutaj spadliśmy na ostatnie.
Okej. Potrójne. Nie! Ja nie mogę. Już spanikowałem. Spanikowałem po prostu. I skoczyłem. Ale ten chłop skoczył normalnie za mną kilka sekund. Fajny skin, legendarny. Dobra, to będzie na tyle w odcinku. Żegnam was serdecznie. Nara.